Hej, jeśli ten materiał się spodoba, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie kanał. W ten sposób na pewno nie przegapicie kolejnych odcinków.
Cześć! Dzisiaj pogadamy o czymś absolutnie fascynującym z dziedziny neurobiologii. Przyjrzymy się neuronom lustrzanym. To takie, wiecie, niezwykłe komórki w naszych mózgach, które pozwalają nam czuć to, co czują inni. No dobrze, zanurzmy się w ten temat.
Każdy z nas chyba to zna, prawda? Ktoś obok się skaleczy, a my niemal czujemy ten ból. Albo podczas oglądania filmu, gdy bohater płacze, nagle w oczach pojawiają się łzy. To nie jest żaden przypadek. Okazuje się, że za tymi reakcjami stoi naprawdę potężny mechanizm w naszym mózgu.
No dobrze, przejdźmy do sedna. Bo wiecie, okazuje się, że nasze mózgi są skonstruowane tak, żeby niemal dosłownie współodczuwać. To jest właśnie ta idea mózgu, który czuje za dwoja.
I to nie jest żadna metafora czy jakaś tam wyobraźnia. To, co często bierzemy za zwykłe współczucie, ma głębokie, biologiczne korzenie. Mózg nie jest tylko biernym obserwatorem. On aktywnie, na poziomie komórkowym, symuluje to, co widzi u innych.
No dobrze, ale jak naukowcy do tego doszli? Jak to wyjaśnili? Wszystko zaczęło się od, no cóż, od absolutnie przełomowego odkrycia pewnego szczególnego rodzaju neuronów.
A oto i one, neurony lustrzane. Sama definicja jest tu kluczem do wszystkiego. Pomyślcie o tym tak. Te same komórki w mózgu odpalają, nieważne czy to my coś robimy, czy tylko patrzymy, jak robi to ktoś inny. To jest dosłownie, no, lustro w naszej głowie.
Więc co one tak naprawdę robią? No cóż, przede wszystkim pozwalają nam mentalnie przeżywać to, co robią i czują inni. To właśnie dzięki nim, kiedy widzimy kogoś szczęśliwego albo smutnego, nasz mózg jest w stanie jakby zasymulować te same emocje.
Okej, idźmy o krok dalej. Zobaczmy, jak to wszystko przekłada się na nasze życie, na co dzień. A przekłada się na dwie kluczowe sprawy – naśladowanie i empatię.
O, a to jest przykład, który genialnie to wszystko obrazuje. Wyobraźmy sobie najprostszą czynność – picie z kubka. Kiedy to robimy, wiadomo, pewne neurony w mózgu pracują. Ale, i to jest niesamowite, kiedy tylko patrzymy, jak ktoś inny robi dokładnie to samo, aktywuje się dokładnie ten sam obwód. Nasz mózg dosłownie przeżywa tę czynność razem z tą osobą.
I ten mechanizm jest, no, absolutnie kluczowy dla naszego rozwoju, szczególnie w dzieciństwie. Właśnie tak się uczymy, przez naśladowanie. Od pierwszych uśmiechów, przez naukę mówienia, aż po skomplikowane zachowania społeczne. To właśnie neurony lustrzane dają nam tę neuronalną bazę, pozwalają dziecku jakby przećwiczyć coś w głowie, zanim zrobi to naprawdę.
Co ciekawe, jeden z odkrywców tego zjawiska, Giacomo Rizzolatti, idzie o krok dalej. Mówi, że to nie jest tylko proste naśladowanie. Te komórki pozwalają nam też przewidywać, co ktoś zamierza zrobić, dają nam wgląd w jego intencje, a to już jest kluczowa sprawa w każdej interakcji.
No dobrze, a co się dzieje, jeśli ten wewnętrzny system luster po prostu nie działa tak, jak powinien? To prowadzi nas do pewnych implikacji klinicznych. I tutaj dochodzimy do bardzo ważnego i intensywnie badanego tematu – potencjalnego związku neuronów lustrzanych z zaburzeniami ze spektrum autyzmu. Wielu badaczy uważa, że właśnie tutaj może leżeć źródło trudności w interakcjach społecznych, które są przecież kluczowym objawem.
Sugeruje się, że jeśli ten system lustrzany nie działa na pełnych obrotach, to może to leżeć u podstaw właśnie tych kluczowych objawów autyzmu. Chodzi o problemy z naśladowaniem, z rozumieniem, co czują inni, z odczytywaniem ich intencji. To naprawdę pokazuje, jak ważny jest ten system dla nas wszystkich, dla naszego funkcjonowania w społeczeństwie.
Ale wiecie co? Spójrzmy na to z jeszcze szerszej, wręcz globalnej perspektywy, bo wpływ tych neuronów może sięgać znacznie dalej niż pojedynczy człowiek. Może kształtować całe społeczeństwa.
Bo zastanówmy się, jak przekazywana jest wiedza, umiejętności, tradycje z pokolenia na pokolenie. Uczymy się przez obserwację i naśladowanie. I to jest fundament, na którym zbudowana jest cała ludzka kultura. A neurony lustrzane? Cóż, mogą być biologicznym fundamentem tego wszystkiego.
Więc jaki jest z tego wszystkiego wniosek? Chyba najważniejszy jest taki, że odkrycie neuronów lustrzanych to potężny dowód na to, że nasza biologia jest fundamentalnie nastawiona na łączenie się z innymi. Jesteśmy istotami społecznymi, nie z wyboru, ale z samej naszej natury.
I na koniec chciałbym zostawić wszystkich z taką myślą do przemyślenia. Skoro mamy wbudowany w mózg mechanizm empatii, który pozwala nam czuć to, co czują inni, to co to tak naprawdę oznacza dla nas jako gatunku? Dla naszych relacji, społeczeństw, naszej wspólnej przyszłości? To pytanie, które z pewnością daje do myślenia.
Wielkie dzięki za uwagę i oczywiście nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Trzymajcie się i do następnego razu.